Święto Świętej Barbary i obchody, tradycje naftowe są stusześćdziesięcioletnie na Podkarpaciu. Tutaj już jest, w tym rejonie jesteśmy prawie od sześćdziesięciu lat, to jest długi czas.
Czy te święto w tym roku jest wyjątkowe choćby ze względu na otwarcie kopalni Lubiatów Grotów?
To znaczy zawsze się cieszymy, że jak znajdziemy nowe złoże, jak jesteśmy w stanie je zagospodarować, zbudować coś nowego dla, dla siebie, dla Polski, no to jest oczywiste, że to jest powód do dumy.